Ile jeszcze do tej Rosji zostało?
Już kawałek.
Chociaż wziąłem na drogę gulasz węgierski w...
Ej Rosja.
Co się dzieje Serbia i Węgry?
Bo Polska podbiła dużo krajów: Ukrainę, Słowację, Rumunię, Mołdawię i Bułgarię.
O kurde, Węgry i Serbia, patrzcie na Polskę.
Pora więcej krajów podbić, mi się wydaje Białoruś będzie dobra, to podbicia Białoruś wojna.
Czy ci się nic nie pomyliło?
Nie no, wszystko się zgadza. A więc wojna.
No to patrz teraz.
O ty teraz mnie wkurzyłeś, nie będzie cię na mapie do końca świata. I patrz jaki malutki jesteś. Ten jeden podbity teren to będzie mój moje ostatnie słowo i cię nie ma. Dobra, teraz Litwa, Litwa wojna.
Polska, co ci odbił, kiedyś byliśmy jednym państwem, zostaw mnie proszę.
Nie ma takiej opcji, bo już cię na mapie nie ma X D D D.
Widzieliście to Serbia i Węgry?
Tak i co my teraz zrobimy? Wiem Rosja, może byś przywrócił Związek Radziecki, byś był większy.
Ej Serbia, ja ci powiem, że to dobry pomysł, spytam się Łotwy i Estonii.
Okej, to idź się spytaj.
Ej Łotwa i Estonia, dołączycie do mnie.
No okej.
Ej, dołączycie do mnie.
No okej.
I jestem związkiem, ma teraz Serbia i Węgry, idźcie podbić jakieś kraje, żeby być gotowi na Polskę.
Dobra, to ja podbiję Grecję.
Ja wam dałam statki, a wy się tak bawicie, oj nieładnie. I teraz mam więcej terenów.
To patrz teraz jaka bomba. X D D D D D.
To ja podbiję Austrię.
Węgry, zostawcie mnie please.
Nawet śladu po nim nie zostało X D.
Dobra, udało nam się podbić Karaje, chodźmy do Rosji.
I jak tam?
Dobrze, Węgry podbiły Rosję, a ja Grecję.
Dobra, pora podbić Serbię i Węgry.
Jeśli chcecie kolejną część, to napiszcie w komentarzach.